W dzisiejszym wydarzeniu uczestniczą przedstawiciele samorządu i władz centralnych. Na początek bardzo proszę o zabranie głosu pana Jana Jakuba Kanthaka, posła na Sejm RP, sekretarza stanu w Ministerstwie Aktywów Państwowych. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Szanowny Panie Starosto, Szanowni Panowie Członkowie Zarządu Powiatu Lubartowskiego, Szanowni Samorządowcy, Szanowny Przedstawicielu Polskich Kolei Państwowych, Szanowny Wykonawco tej inwestycji, niezwykle ważnej inwestycji z punktu widzenia przede wszystkim mieszkańców Lubartowa, bo mówimy o inwestycji, która wyniesie około 7 milionów złotych netto, w tym partycypuje Urząd Marszałkowski i również Polskie Koleje Państwowe. To jest niezwykle ważna inwestycja przede wszystkim z punktu widzenia mieszkańców dzielnic, które są jakby przedzielone przez tory kolejowe między przystankami, tak jak tutaj pan prowadzący wspomniał, Lubartów Słowackiego i Lubartów Lipowa. Ja wiem, że to był bardzo i jest doniosły temat, rozmawiając tutaj z lokalnymi samorządowcami, którzy zgłaszali niezwykle potrzebę jak najszybszego przystąpienia do prac inwestycyjnych. To jest kolejny etap, kolejna rzecz, która się dzieje dzięki sprawnej współpracy samorządu, rządu i spółek Skarbu Państwa, <clears throat> bo PKP przecież jest spółką z własnością Skarbu Państwa i Ministerstwa Aktywów Państwowych. To pokazuje, że niezwykle ważne jest, że w sytuacji, w której <clears throat> są niektóre dziedziny życia gospodarczego, które powinny być kontrolowane, nadzorowane przez Skarb Państwa. Takim przykładem jest właśnie PKP, Polskie Linie Kolejowe, PKP PLK, <clears throat> jak i inna infrastruktura związana z transportem, infrastrukturą. Bo oprócz tego, że spółki mają przynosić zyski, one muszą patrzeć też na cele użyteczności publicznej. Tego typu właśnie inwestycje jak kładka, która będzie zwiększała bezpieczeństwo mieszkańców, bo wiemy, że akurat na tym odcinku dochodziło do dzikiego przechodzenia, co powodowało zagrożenie dla mieszkańców, ale też powodowało zagrożenie dla <clears throat> sprawnego funkcjonowania transportu kolejowego między Parczewem a Lubartowem. Bardzo się cieszę, że tego typu inwestycja powstaje i cieszę się, że pieniądze się znajdują na tego typu rzeczy na rozwój przede wszystkim Lubelszczyzny. Wiemy, że tu naprawdę odczuwalna jest zmiana, która się dokonała już niedługo 8 lat temu. Jeden z samorządowców tutaj z jednej gmin w powiecie lubartowskim powiedział mi ostatnio, że budżet na inwestycje wzrósł w jego gminie od czasów rządów Zjednoczonej Prawicy 1000%, co pokazuje, jaka jest olbrzymia skala. Przecięliśmy ideę, ideologię, która mówiła o podziale Polski na Polskę A, Polskę B, Polskę C. Polska jest jedna. Chcemy, żeby Polska się rozwijała w zrównoważony sposób i aby wszyscy mieszkańcy mieli równe szanse w życiu i w rozwijaniu swoich karier zawodowych, życiowych i tak dalej. Bardzo dziękuję, jeszcze raz gratuluję panu staroście, wszystkim samorządowcom sprawnie dokonanego <clears throat> działania i że według planów chyba w sierpniu czy we wrześniu ma być już oddana kładka, dzisiaj podpisanie. Także gratuluję i dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o zabranie głosu pana Piotra Kaliszewskiego, asystenta sekretarza stanu Andrzeja Bittela w Ministerstwie Infrastruktury.
Panie starosto, panie pośle, szanowni państwo, udało się po długich pracach, po wielu dniach dyskusji, rozmów na temat powstania tej kładki. Udało się dzisiaj PKP, Polskie Linie Kolejowe oraz Przedsiębiorstwo Robót Inżynieryjnych Wiatr Most podpiszą umowę na budowę kładki łączącej dwa rozdzielone przez tory osiedla Królów Polskich oraz Alei 3 Maja. W tym miejscu, tak jak podkreślił pan poseł, było tak zwane dzikie przejście, więc dbamy o bezpieczeństwo mieszkańców Lubartowa, a dodatkowo umożliwiamy właśnie połączenie tych dwóch rozdzielonych części miasta, dzięki czemu umożliwiamy również ich rozwój. Dziękuję również wykonawcy projektu kładki, którą widzą Państwo tutaj na wyświetlanych zdjęciach. Firma Tyle Inżynierowie przygotowała zgodnie z terminami projekt kładki oraz uzyskała niezbędne decyzje administracyjne, więc mam nadzieję, że nasz wykonawca kładki będzie pracował równie sumiennie i terminowo jak projektant kładki. Więc tą rzecz uważam, że możemy już uznać za zamkniętą, to znaczy ona powstanie na pewno do końca tego roku, ale mamy również inne ważne rzeczy, które w Lubartowie, w obszarze powiatu lubartowskiego kolejowo powinniśmy prowadzić i pilnować, żeby one były zgodnie z terminami założonymi i harmonogramem. I taką kwestią palącą niewątpliwie, która pojawia się w przestrzeni publicznej, jest temat dworca w Lubartowie. I tutaj chciałbym również przekazać Państwu dobrą informację, że wedle założeń harmonogramu przedstawionego przez PKP SA jeszcze w tym roku będziemy mogli podpisać umowę na projektowanie dworca w Lubartowie, a w przyszłym roku umowę z wykonawcą. No i jeszcze jedna kwestia, która może niestety nie wybrzmiała tak bardzo jak powinna, to znaczy, że ta linia kolejowa numer 30, która właśnie przebiega przez Lubartów, zostanie zelektryfikowana w ramach programu Kolej Plus. Tutaj wielkie podziękowania dla rządu Prawa i Sprawiedliwości, który zwiększył dofinansowanie na rzecz tego programu do 12 miliardów i dzięki temu między innymi również ten projekt znalazł się w ramach programu Kolej Plus i zostanie do 2028 roku zelektryfikowana linia kolejowa numer 30, dzięki czemu znacznie szybciej podróżni będą mogli dotrzeć do Lubartowa z Warszawy i w odwrotnym kierunku, ponieważ nie trzeba będzie zmieniać lokomotywy na trasie. No i będziemy dalej pracowali na rzecz mieszkańców. Ja z poziomu Ministerstwa Infrastruktury będę pilnował, żeby wszystkie te inwestycje zostały przeprowadzone terminowo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu gospodarza miejsca, pana starostę powiatu lubartowskiego, pana Tomasza Marzędę.
Panie Ministrze, drodzy Państwo, pozwólcie, że złożę wyrazy wdzięczności, a czynię to w imieniu mieszkańców powiatu lubartowskiego, którzy, a szczególnie Lubartowa, którzy bardzo czekali, walczyli o tą kładkę. Jest z nami pan radny Piotr Kusyk, który wraz jeszcze z panem burmistrzem Januszem Bodziackim czynił starania. I te starania dzisiaj doszły do szczęśliwego finału, a mogło się to wydarzyć chociażby dzięki temu, że złożę tutaj wyrazy wdzięczności także pod adresem, a czynię to pod adresem samorządu województwa lubelskiego z panem marszałkiem Jarosławem Stawiarskim na czele, bo to udało się to zrobić, bo podjęliśmy wyjątkowe działania pod koniec roku 2022 i udało się wykorzystać pieniądze w ramach RPO, w ramach perspektywy 13-20, I pod koniec 2022 roku znaleźć środki na to, żeby ta inwestycja mogła być sfinansowana. Rozmawialiśmy z panami dyrektorami dzisiaj o takich bolączkach, z którymi należy się zmierzyć. I to są cztery takie obszary, czyli to jest ta kładka, jest to, o którym wspomniał pan Piotr Kaliszewski, no, strategiczne wyzwanie dla PKP, czyli elektryfikacja linii kolejowej na trasie Lublin-Łuków. Jest to remont dworca kolejowego, no i park and ride, czyli parking z prawdziwego zdarzenia dla mieszkańców, dla podróżnych, żeby mogli przesiąść się, zostawić auto i podróżować koleją, bo jeśli mówimy o transporcie niskoemisyjnym, to kolej właśnie spełnia te warunki, bo elektryczna kolej jest transportem, który nie emituje CO2, więc jest jak najbardziej transportem, który należy wspierać. Jeszcze raz wielkie wyrazy wdzięczności. Kładka w tym roku z panem prezesem, pan prezes się uśmiecha, mówi, że to dla niego takie wyzwania to jest żaden problem, więc na pewno w tym roku kładka pod koniec wakacji będzie, a kolejne wyzwania myślę, że w najbliższych latach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu przedstawiciela PKP Polskich Linii Kolejowych, pana Daniela Boruchalskiego, zastępcę dyrektora Regionu Centralnego Centrum Realizacji Inwestycji PKP Polskich Linii Kolejowych S.A. Bardzo proszę.
Panie pośle, szanowni państwo, ja może tak krótko chciałbym tylko podkreślić, że PKP Polskie Linie Kolejowe dobrze wykorzystują środki, jakie są przeznaczone na inwestycje. I tutaj mamy taki przykład kładki w Lubartowie, która może nie jest do końca związana z infrastrukturą kolejową, ale ona służy poprawie bezpieczeństwa i zarówno dla mieszkańców, jak i bezpieczeństwa prowadzenia ruchu pociągów. I to zadanie, które się dzisiaj rozpoczyna, jest takim dopełnieniem tej rewitalizacji linii, z której już mieszkańcy Lubartowa mogą korzystać od 2021 roku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę jeszcze o zabranie głosu pana Andrzeja Matusiewicza, dyrektora Zakładu Linii Kolejowych w Lublinie, PKP Polskie Linie Kolejowe S.A.
Dzień dobry. Panie ministrze, panowie, panie starosto i szanowni państwo. Ja z ramienia użytkownika, zarządcy linii kolejowych, Polskich Linii Kolejowych, jako Zakład Linii Kolejowych w Lublinie szczególnie jestem zadowolony, że kończy się ten czas przygotowania, kończy się ten czas dyskusji, czy ta kładka powinna powstać, czy nie. Ja zawsze byłem przekonany, że ona powinna powstać ze względu na to, że tak jak tutaj pan minister powiedział, że tyle, co tutaj w tym miejscu jest tych dzikich przejść, to zdecydowanie lokalizacja jest bardzo wskazana. Oprócz tego, co tutaj też przedmówcy moi powiedzieli, mogę potwierdzić to, że na terenie województwa lubelskiego wykorzystujemy środki te, które otrzymujemy jako Polskie Linie Kolejowe, na pewno dobrze, dlatego że wszystkie te środki otrzymane były realizowane w terminie i mam nadzieję, że i kładka w Lubartowie również zostanie zbudowana w terminie. Biorąc pod uwagę inne projekty, które zostały tutaj poruszone, między innymi elektryfikacja linii numer 30, będzie ona realizowana w ramach programu Kolej Plus i to jest w tej chwili opracowywana dokumentacja na ten projekt, który zostanie zrealizowana w ramach tego projektu przez spółkę Polskie Linie Kolejowe SA. My będziemy tutaj beneficjentem i wartość tego projektu w ramach Kolei Plus jest 377 milionów. My jako Polskie Linie Kolejowe mamy 5 projektów na terenie województwa lubelskiego i jesteśmy jednym, można powiedzieć, z najbardziej potężnym beneficjentem tego programu, dlatego że jako PLK i jako Zakład Linii w Lublinie realizujemy w granicach 3,5 miliarda złotych ten program. Kolejnym programem, który jest realizowany na linii numer 30, to jest program przystankowy, który na terenie województwa mamy 20 takich projektów, natomiast na tej linii jest ich 6, czyli generalnie to od Parczewa do Łukowa jest 5 przystanków i przystanek Łagiewniki na terenie tutaj blisko Lubartowa jest jako szósty. I też jest to wartość tego projektu, wartość tych projektów to jest około 15 milionów złotych, który zostanie zrealizowany do końca roku 2024. Zakończenie elektryfikacji linii 30 spowoduje wzrost i Zwiększenie ilości pociągów, która będzie kierowana po linii numer 30, ze względu na to, że w ramach projektowania zostało przyjęte po zakończeniu elektryfikacji minimum 12 par pociągów na tej linii, co świadczy o tym, że zwiększy się i zainteresowanie, i natężenie ilości pociągów, co również mamy nadzieję, że zachęcimy również miejscowo społeczność przy tej linii do korzystania z naszych usług. Jesteśmy zadowoleni, że jest to właśnie tutaj w tym terenie, dlatego że strona samorządowa na tej linii po kolei wszystkie, czy to starostwa, czy miasta, wsie i panowie wójtowie są rzewnie zainteresowani wzrostem ilości pociągów i inwestycji, które są prowadzone. Na zakończenie mojej wypowiedzi mogę powiedzieć, że też zrealizowaliśmy budowę lokalnego centrum sterowania w Lubartowie właśnie, który funkcjonuje już i to jest związane z tym, że musieliśmy opuścić budynek dworca, gdzie był między innymi przez nas użytkowany jako przez obsługę do prowadzenia ruchu pociągów, czyli przez dyżurnych ruchu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pana Daniela Bąkalskiego, czyli zastępcy dyrektora regionu centralnego PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. oraz przedstawiciela wykonawcy, to jest prezesa zarządu Przedsiębiorstwa Robót Inżynieryjnych Diagnost, pana Grzegorza Kędzielskiego. Teraz, szanowni państwo, następuje podpisanie umowy. Inwestycja jest finansowana przez PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. oraz Urząd Marszałkowski Województwa Lubelskiego ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Lubelskiego. Dziękuję Państwu bardzo.